Dzisiaj witamy Państwa bardzo serdecznie z miejsca, gdzie ćwiczą zawodnicy Nowosądeckiego Klubu Taekwondo. Jest z nami Maksymilian Orzeł, który zdobył 3 medale podczas Mistrzostw Europy w Lublinie. No i został uznany najlepszym zawodnikiem Mistrzostw Europy w kategorii wiekowej pre-junior. To twój debiut na tej rangi mistrzostwach. Słuchaj, już troszkę emocje opadły?
Opadły, opadły. Już zeszła ta trema cała i jest na spokojnie już teraz.
Była radość?
Była, oj, bardzo duża była.
Powiedz, spodziewałeś się takiego wyniku?
Nie spodziewałem się. Myślałem nad jednym medalem może, a tutaj coś takiego się stało, to jest naprawdę bardzo dobry wynik.
Jak się zaczęła w ogóle twoja przygoda z taekwondo?
W sumie zaczęła się tak, że rodzice przyprowadzili i najpierw zaczął mój brat. On skończył, no i jakoś tak się zaczęło, że ja coraz więcej ćwiczyłem, no i jakaś taka pasja się wyrobiła, no i jestem tu, gdzie jestem teraz.
Jak to w ogóle się stało, że zostałeś reprezentantem, że trafiłeś na Mistrzostwa Europy?
To jest ciężkie pytanie, bo tak naprawdę to wyszło tak nagle. No, zdałem na czarny pas, poćwiczyłem, zdobywałem kolejne medale, no i jakoś tak się stało, że dostałem się do tej kadry.
Ja myślę, że dla trenera to jest olbrzymia duma i olbrzymia satysfakcja.
Oczywiście, Maksymilian bardzo ciężko zapracował na to, co w tej chwili osiągnął. Ćwiczy od czwartego roku życia, więc 10 lat mu minęło. Uzupełnię do tego, co mówił. W zeszłym roku zrobił czarny pas. Byliśmy również na Pucharze Europy, gdzie zdobył 2 brązowe medale. Tam został już zauważony przez trenerów kadry narodowej. W styczniu tego roku dostał oficjalne powołanie do szerokiej kadry i tam po 3 zgrupowaniach powołanie stricte do reprezentacji na właśnie nadchodzące Mistrzostwa Europy. Max jest bardzo skromnym, młodym człowiekiem. Może być wzorem dla wielu osób ćwiczących. Jest to jego pierwszy duży sukces, ale w swojej karierze ma już ich kilkadziesiąt. Zdobył kilkadziesiąt medali dla naszego klubu z każdych zawodów, czy to krajowych, czy międzynarodowych, również wraca z medalami. Także bardzo się cieszę, że mam takiego zawodnika, a są następni, którzy już pukają też do kadry, bo tak jak byliśmy w zeszłym roku na Pucharze Europy, on się różni od Mistrzostw Europy tylko tym, że na Mistrzostwach Europy występują reprezentacje narodowe, natomiast na Pucharze Europy mogą wystąpić reprezentacje klubowe.
I nasz klub reprezentowało kilkoro zawodników, zdobyliśmy 5 medali, w sumie Maksymilian 2, jest też bardzo utalentowana zawodniczka Wiktoria Gądek, która wygrała Puchar Europy. Jest Alicja Kosakowska, brązowa medalistka z ostatniego Pucharu Europy, złota medalistka z międzynarodowego turnieju taekwondo, także jest Kacper Banach, srebrny medalista i złoty. To grono zawodników nam się powiększa, sukces buduje sukces, ale to wszystko jest okupione ciężką pracą. Ci zawodnicy ćwiczą od 4 do 5 razy w tygodniu i to są pasjonaci taekwondo. Mamy swój cel. W zeszłym roku na przykład też jako klub zdobyliśmy pierwsze miejsce w klasyfikacji medalowej na międzynarodowym turnieju, także z roku na rok się rozwijamy, idziemy mocno do przodu. Zawodnicy mi zaufali, widzą, że to, co wykonujemy razem, powoduje, że przyjdzie ten sukces. Tak? Max bardzo ładnie powiedział, tytuł Mistrza Świata, byłaby to niesamowita sprawa, do tego potrzeba jeszcze dużo treningu, ale to cały czas kontynuujemy.
Co ci daje to, że właśnie walczysz tutaj w klubie?
Na pewno bezpieczeństwo. To jest taka rzecz, że no, jeżeli się idzie po ulicach, no to na pewno się czuje bezpieczniej.
Ja myślę, że ten twój świetny wynik został okupiony pewno ciężkimi, długimi godzinami ciężkiej pracy.
Tak. No 5 treningów w tygodniu, no to jest sporo dosyć.
Czyli ćwiczysz 5 razy w tygodniu.
5 razy, tak.
Jest czas jeszcze na jakieś inne pasje, zainteresowania, czy tylko wszystko absolutnie poświęciłeś temu sportowi?
Nie, no są jeszcze kilka rzeczy, na przykład rysowanie, też dużo rysuję, a tak poza tym to głównie właśnie treningi.
A do jakiej ty szkoły chodzisz?
Do Sybiraków.
Czyli myślę, że szkoła, jak w ogóle, jak cię przyjęli nauczyciele, uczniowie w szkole?
Bardzo dobrze, gratulowali wszyscy nauczyciele, pan rektor też.
A tutaj w klubie wiem, że też było królewskie przyjęcie.
Było, tak. <laughs> Dokładnie.
Tutaj są medale, tu jest twój puchar. Masz to w domu, czy może gdzieś w siedzibie klubu?
Mam w domu, tak. <laughs>
Chyba jest wielka duma.
Jest, bardzo dużo jest.
A plany na przyszłość związane właśnie z taekwondo?
Na pewno zostać trenerem to po pierwsze, po drugie zostać mistrzem świata, to jest taka mała, no można powiedzieć, że taka marzenie od dawna tak naprawdę.
Trzeba mieć jakieś specjalne predyspozycje do tego, aby zacząć walczyć, zacząć ćwiczyć właśnie w taekwondo.
Taekwondo można rozpocząć w każdym wieku i każdy absolutnie może zacząć ćwiczyć. To jest dla każdego. Najmłodszych na grupie mam 4-5-latków, gdzie jest dużo elementów zabawy z elementami taekwondo. Dzięki temu dzieci mają większą koordynację ruchową, mogą bardziej się skupić, skoncentrować, a też wyszumieć i wybawić, tak? Bo to też na tym polega. Nie można uczyć techniki tak strasznie małego dziecka, bo ono się nim znudzi. Ja swoją jednostkę treningową, tak jak tutaj już pokazywałem, realizuję poprzez zabawę, tak? Jeżeli dziecku powiem, żeby zrobił 10 przysiadów, będzie się nudził, ale jeżeli te 10 przysiadów zrobimy w zabawie, to już jest inaczej, tak? To jest chęć rywalizacji. Starsi 10, 12, 15-latkowie rozpoczynają, też nie ma problemów. Mam również osoby w wieku dorosłym, które rozpoczęły treningi, mają dzisiaj czarny pas, są nawet mistrzami Polski w swojej kategorii wiekowej. Absolutnie nie ma żadnej granicy wieku. Międzynarodowa Federacja Taekwondo wprowadziła również specjalne programy dla Senior Plus, gdzie dobrze po 60 roku życia można zacząć trenować. Jest od kilku lat wprowadzony również program Adapted dla dzieci niepełnosprawnych, zarówno intelektualnie, jak i ruchowo, i one też mogą ćwiczyć taekwondo. Absolutnie każdy, kto chce przyjść na salę, znajdzie tu u nas po prostu miejsce. Tak? Nikomu nie powiemy, ty się nie nadajesz, bo z ciebie nie będzie mistrza. Nie ma czegoś takiego w taekwondo. My jesteśmy jedną wielką rodziną, cieszymy się z każdej jednej osoby, która chce z nami być.
Ja myślę, że to nie tylko sport, to nie tylko jakaś rozrywka, spędzanie wolnego czasu, ale to także kształtowanie charakteru tak naprawdę tych młodych ludzi.
Oczywiście, od samego początku jest to kształtowanie charakteru. Mamy swoje zasady, jest ich 5. Uprzejmość, rzetelność, wytrwałość, samokontrola, niezłomny duch, który staramy się, aby młody adept zaszczepił w swoje życie. Nie tylko tutaj na sali, ale również poza salą, tak? To, że ja im zawsze tłumaczę, to, że trenujecie, to nie znaczy, że macie to wykorzystywać przeciwko komukolwiek. To jest sztuka samoobrony, tak? Macie się czuć bezpieczniej, macie nie bać się zareagować, jeżeli komuś dzieje się krzywda. Także w tym kierunku to wszystko idzie. Jesteśmy, tak jak powiedziałem, jedną wielką rodziną. Zarówno rodzice, jak i dzieci dobrze się czujemy, ćwiczymy razem i spełniamy swoje marzenia. Jesteśmy pasjonatami taekwondo. Ja mam pracę zawodową, natomiast taekwondo jest moją pasją od 33 lat i się temu każdy wolny czas poświęcam.
Utrzymujemy się ze składek członkowskich, one są na bardzo minimalnym poziomie, a to dlatego, że dostajemy dużą pomoc z miasta. Pan prezydent Ludomir Handzel zauważył nasz klub kilka lat temu i nasze sukcesy i z wielką przyjemnością, za co też chciałem panu prezydentowi bardzo serdecznie podziękować. No, dzięki temu mamy po prostu wyniki, tak, bo odciążamy rodziców, nie muszą kupować sprzętu sportowego, to wszystko zakupujemy z dotacji. Te piękne maty, które tutaj są również dzięki pieniądzom otrzymanym z Urzędu Miasta, także wielkie podziękowania. Jeździmy na zawody, takie startowe też kosztuje, czy Mistrzostwa Polski, czy taki Puchar Europy, Puchar Świata, Mistrzostwa Europy. To wszystko musimy finansować sami, ponieważ od kilku lat ministerstwo nasze obcięło wszelkie pieniądze na związki nieolimpijskie i de facto utrzymanie naszego Polskiego Związku Taekwondo, jak również klubów i zawodników spoczywa tylko na klubach macierzystych, a de facto na rodzicach i na osobach, które nas wspierają, nasi sponsorzy, przyjaciele. Także w ten sposób jesteśmy finansowani. Składka członkowska minimalna, natomiast duże wsparcie z Urzędu Miasta i od pana prezydenta, za co bardzo serdecznie chciałem podziękować tu, z tego miejsca, bo ten sukces Maksymiliana to również zasługa pieniędzy, które od kilku lat otrzymujemy.
Chciałabym jeszcze spytać, czy ty zachęcasz swoich rówieśników do tego, aby właśnie tu przyszli, zobaczyli, zaczęli ćwiczyć?
Na pewno zachęcam, no to jest bardzo fajny sport, no pokazanie techniki swojej i ogólnego rozwoju siebie. To jest na pewno bardzo dobry sport do tego.
Tak jak przedtem rozmawialiśmy, to jest no nie tylko ćwiczenie fizyczne, sposób na spędzanie wolnego czasu, ale także kształtowanie charakteru, co chyba jest bardzo ważne teraz w XXI wieku, kiedy tak naprawdę młodzież no w większości spędza czas z telefonami przed komputerem.
Dokładnie, jest bardzo dobry. To jest taka odskocznia tak naprawdę od takiego normalnego świata. Przychodzę na trening, można się wyżyć tak naprawdę i zapomnieć o wszystkim, na przykład wszystkich problemach też.
Max, plany na najbliższe miesiące. Ty w ogóle jako zawodnik masz jakieś wakacje, czy wakacje to tak naprawdę no nie jest czas, kiedy się odpoczywa od taekwondo?
Za miesiąc niecały właśnie już mamy kolejne Mistrzostwa Polski, a później bardzo możliwe, że Puchar Świata nawet. No a tak w wakacje to tak czasami się zdarzy.
Czyli to jednak no, duże sukcesy, ale za nimi kryje się dużo wyrzeczeń.
Bardzo, bardzo.